Witajcie, jakiś czas temu firma Evolution przysłała mi dwie piły do testów. Jedna z nich to taka ręczna pilarka. Jest to, jest to Evolution R sto osiemdziesiąt pięć C C E S L oraz tak zwaną ukośnicę. Ukośnica to R dwieście dziesięć S M S. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tą większą piłą, na tą mniejszą przyjdzie jeszcze czas. Całość przyszło, z tego co zauważyłem, w kartonie, jest, jest w kawałkach, trzeba to poskładać. Za chwilę będziemy sobie to składać. Dodatkowo firma przysłała jeszcze takie próbki, które, które sobie przetniemy. Między innymi jest tutaj taki płaskownik, można powiedzieć taka gruba blacha metalowa oraz profil grubościenny, drewno z wkrętami, także ta piła musi sobie z tym poradzić, z tego co, co zapewnia producent. Wszędzie jest to opisane, że, że bez problemu radzi sobie z gwoździami i oraz z profilami stalowymi oraz blachami do grubości pięciu czy też sześciu milimetrów. Zabieramy się za składanie i, i za testy. Mamy tutaj tarcz. Ta tarczka, cały sekret leży w tej tarczce właśnie. Jest tak skonstruowana, że możemy ciąć nią stal. Instrukcja obsługi, jakaś ulotka pokazująca właśnie jakie, jakie materiały możemy tym ciąć. No i cała piła, którą musimy poskładać. Nie będę Was zanudzał składaniem. Zobaczymy się, jak będzie już gotowa. Piła jest już gotowa do pracy. Montaż zajął mi naprawdę pięć minut. Myślałem, że będę musiał tutaj e, troszeczkę więcej czasu poświęcić przy tym, ale naprawdę jest to dziecinnie proste. Całość wystarczyło tutaj tylko wsunąć prowadnicę, wkliknąć tutaj silnik z tarczą. Oczywiście tarcz było trzeba zamontować. No i przykręcić tutaj te, te dwie, dwa przedłużenia, które tutaj się znajdują. E, wszystko jest w zestawie. Kluczyk imbusowy jest tutaj ukryty. Mamy tutaj kluczyk do tarczy oraz do, do, tutaj do sprzętu. Także bardzo fajnie.
Tak to wygląda. Tutaj bardzo fajna sprawa. Zrobione coś takiego, żeby nawinąć tutaj kabel, gdy, gdy skończymy pracę i chcemy ją przewieźć. Bardzo fajna, w miarę lekka. Wydaje mi się, że dość mobilna ta piła. Nie ma problemu, żeby ją przewieźć. Naprawdę jest fajna. Jeśli chodzi o wymiary, całkowity wymiar blatu tutaj roboczego razem z tymi przedłużeniami plastikowymi to o pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem i pół centymetra. Jak na ukośnicę przystało, mamy tutaj możliwość regulowania kątów piętnaście, dwadzieścia dwa i pół, trzydzieści, czterdzieści pięć. W tą stronę tak samo. Oraz możliwość regulacji pochyłu. Tutaj znajduje się takie zabezpieczenie, które pozwala nam ustawić piłę na, na zakresie, tu nam przeszkadza ta blokada, na zakresie trzydzieści trzy przecinek dziewięć. Nie wiem, co to jest za, za wymiar, ale tutaj jest tak ustawione. Jeżeli chcemy przestawić to dalej, musimy zluzować tutaj. Wtedy możemy maksymalnie dać na czterdzieści pięć stopni. Wszystko bardzo fajnie, sztywnie pracuje. Jeśli chodzi tutaj o posuw, różnie, również bardzo fajnie, lekko chodzi, nie ma żadnego luzu. Włączymy ją sobie teraz, zobaczymy, jak ona pracuje. Piły te charakteryzują się też znacznie mniejszymi obrotami. Ta piła posiada tutaj trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt obrotów na minutę, także jest, jest to znacznie wolniejsza niż, niż inne ukośnice. Mamy też tutaj laser. Oczywiście pewnie do wyregulowania, ale wszystko działa, świeci. Zabieramy się za cięcie.
Zapomniałem jeszcze powiedzieć o szerokości cięcia. Mamy tutaj ponad dwadzieścia, dobre dwadzieścia dwa centymetry. Tak więc jest to sporo, jak na taką małą pilarkę. Ok, zaczynamy, zaczynamy cięcie. Na pie-, na początek zaczniemy sobie od, od naj, e, najmiękciejszych materiałów. Mamy tutaj jakąś zwykłą płytę wiórową. Tak naprawdę cięcie takich elementów to jest zwykła formalność. Najbardziej jestem ciekawy, jak poradzi sobie, e, z metalem. Jakość cięcia uważam za bardzo dobrą. Zobaczcie, nawet nie ma odprysków tutaj z tej strony ani z tej strony. Naprawdę jest, jest idealnie. Teraz zobaczymy, jak poradzi sobie ze zwykłą kantówką. Kantówka ma pięć na siedem. Również jakość cięcia bardzo dobra. Gwoździe zostawimy sobie na później. Na razie zobaczymy, jak poradzi sobie z rurką plastikową.
Uważam, że jest idealnie, nie ma nawet najmniejszego gradu ani nadtopienia. Jest również na plus. Teraz rurka miedziana. Zobaczymy, jak poradzi sobie z tą rurką. Rureczkę też nam bardzo ładnie ucięło, też nie ma nawet za dużo gradu. Wiadomo, zawsze coś tam przy takim cięciu zostaje. Co bardzo fajne, nic się nie nagrzało, można to wszystko złapać bez żadnego problemu. Bardzo fajnie. Tutaj mamy takie tworzywo jakieś, jakieś deskę tarasową. Jest to jakiś dosyć twardy plastik. Zobaczymy. Mamy tutaj piętnaście na, na dwa centymetry. Zobaczymy, jak sobie teraz z tym poradzi. Idzie jak w maśle. Zobaczcie, krawędź oraz cięcie jest również, tu jest to cięcie, bo tutaj jest jakieś inne cięcie, to jest nasze cięcie, zobaczcie. Jest wszystko idealnie, równie prosto. No i teraz zostało nam profil. Jest to profil naprawdę grubej ścianki. Ma on pięć, pięć milimetrów. Sam jestem ciekawy, jak to pójdzie.
Coś tam lekko zaiskrzyło, ale poszło. Zobaczcie, materiał można złapać gołą ręką. Prawie w ogóle się nagrzało, no czuć tam lekką jakąś tam temperaturę, ale bez, bez jakiegoś tam nadmiernego nagrzewania się. Jakość cięcia, jak dla mnie, bomba. Również żadnego gradu, w, w, no jest tam jakiś minimalny, ale jeżeli chodzi o cięcie zwykłą tarczą taką do metalu i przecinarką, zawsze zostaje jakiś tutaj z pół centymetra takiego e, rozgrzanego metalu, który się uciągnie. Tutaj nie mamy nic. Teraz blacha. Nie jest to jakaś tam zwykła blaszka, bo jest to blacha też piątka, dziesięć centymetrów szerokości. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. Również metal wcale nie rozgrzany. Jakość cięcia dobra. Jak dla mnie to jest naprawdę wyśmienita jakość cięcia, bo gdy posługi-, posługiwałem się przecinarką ze zwykłą, e, zwykłą tarczą do metalu, to naprawdę było, było dużo obróbki, a tutaj mamy naprawdę już materiał bez żadnej obróbki. Wystarczy lekko przetrzeć pilnikiem i mamy już fajną powierzchnię.
Ok, teraz zobaczymy, jak wygląda tarcz. Włączymy sobie z prądu. Jeśli chodzi o zęby, wszystkie zęby są całe. Żaden nie został wyszczerbiony. Jeśli chodzi o... Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Nie ma najmniejszego śladu jakiegoś zużycia na tej tarczy. Poza oczywiście zadrapaną farbą na, na, na powierzchni, ale jeśli chodzi o zęby, układ tnący, to naprawdę nic tutaj się nie wydarzyło. Jak dla mnie ta piła dziesięć na dziesięć, łapka w górę, naprawdę towar wart, wart swoich pieniędzy. Jeśli chodzi o jakieś majsterkowanie, czy... A nie, sorry, jeszcze zapomniałem przeciąć zapomniałem przeciąć e, tutaj tych gwoździ, ale myślę, że to już jest zbędne, bo jeżeli poradziło, poradziło sobie e, z takimi płaskownikami takiej grubości, to takie przecięcie takiego wkrętu, także to jest e, tak naprawdę formalność. Tak więc test, test jak dla mnie wypadł bardzo pozytywnie. Polecam w stu procentach, jeśli chodzi o majsterkowanie e, i jakieś tam prace przydomowe oraz nawet profesjonalne, gdzieś tam e, jakieś konstrukcje stalowe czy, czy drewniane. Polecam w stu procentach. Łapka w górę.